A może się nie przywitamy dzisiaj, tylko po prostu zaczniemy grę, co? Jebać przywitanie.
Mam być chamem na odcinku.
Tak, będziesz chamem na odcinku.
Dziś ten odcinek ma wyglądać tak jak zawsze.
Dzisiaj ja mam 500 HP, a on ma 100 HP i wallhacka.
500?
Tak. Ło! Jejku, co tu się dzieje?
I co zrobisz?
No i powiem ci, że mam dużo więcej życia od ciebie w dalszym ciągu. I myślę, że ty teraz myślisz,
A gdzie ty teraz pójdziesz?
ty dobrze wiesz.
Bo ja cię na przykład słyszę. I ty też mnie słyszysz?
Tak, ale <laughs> wiesz, najlepsze jest to, że ja tutaj jako profesjonalny zawodnik gram, znaczy chodzę na shifcie oczywiście.
No wiem, ale wiesz, że to nic nie da ci. Musisz... Ty, tam jest jakieś przejście na daście.
O, dzięki za info, Byniu. A w ogóle powiem ci tak, ja dzisiaj piłem Ice Tea, a ty co piłeś?
Tylko nie idź tam. Ja dzisiaj piłem 3 browarki z babcią, wiesz?
O, ale zaniża. O kurde, nie. Ale zaniża.
Nie, na pewno ma się nie zabić. Ale fajnie się gra z WH. Ja muszę ściągnąć szansę na profesjonalne rozgrywki. Wallhacka. No dobrze, elegancko.
Nie, ale jak to jest?
Nawet mi HP nie zabrałeś, Mateusz. Ja mam taktykę, wiesz, na tą rozgrywkę.
Chcesz mi powiedzieć, że ty masz taktykę.
Tak, ja dzisiaj mam taktykę na rozgrywkę.
<laughs> A ja mam mózg. Ojejku. O kurde!
Jak?
Może ty jeszcze trzeźwy jesteś.
No powoli schodzą, powoli schodzą, wiesz? To nie jest tak, że to, wiesz, trzyma.
Dobra.
Ale dopiero skończyłeś 18 lat, także mam nadzieję, że widzowie ci wybaczą, że nie wiesz jeszcze takich rzeczy. To jest normalne, po prostu byłeś grzecznym chłopcem.
Ale wiesz, właśnie za mnie się śmieją, że ja mam 18 lat i dopiero poznaję takie rzeczy, nie?
Nie, wydaje mi się, że mówią to po prostu z grzeczności. A gdzie poszedłeś, A czy B?
A, powiem ci, że to jest chyba pierwszy raz.
Ty nie skumałeś?
Tak. Dobra. Nie podoba mi się to. O kurde. No nie. Gdzie to jest? Nie, no nie. Ja tak przypakowałem, że jesteś akurat aktualnie jesteś na strzała, wiesz?
Tak, tutaj? Tak, o, mikrofon lata, czekaj. No.
Co to było?
Ja ci przypomnę odcinek, jak mnie trolujesz, gdzieś pewnie u góry się wyświetli. O, słuchaj, Sany, ja będę miał 300 HP, ty 100 i sobie tak zagramy. 308 w jednym, nie zabiłem cię, co jest?
Widzowie, nie słuchajcie go, on jest pijany.
To jest, mówię. Zapomniałem ustawić. Teraz w tej rundzie miałem 500. I co?
Ale teraz nie troluję. O kurde. Dobra. Pierwsza runda ugrana.
No i miałeś farta w tej rundzie akurat.
Ta. Słuchajcie, coraz więcej osób się mnie pyta, czy wyślę może jakiegoś skina, albo czy można chociaż na tym jakoś zarobić, żeby wiadomo, wydać trochę mniej, zaoszczędzić. Odpowiadając na to, da się to zrobić, jest pewien sposób i tutaj z pomocą przychodzi nam strona Skin Baron. Bo na Skin Baronie możemy kupować oraz sprzedawać skiny i teraz uwaga, kupować możemy dużo taniej, tutaj na przykład już pierwszy z brzega Bo taka sama kosa na Steamie w tym samym stanie i tak dalej kosztuje tam chyba 1300 zł, a tutaj kosztuje niecały 1000. I sprzedawać też możemy, ale plus jest taki, że sprzedanego skina możemy potem zamienić na prawdziwe pieniądze i zrobić sobie za to jakieś zakupy na przykład w internecie. No i teraz właśnie, bo ja z tej stronki korzystam i mam tutaj około 50 zł i przykładowo tak, chcę sobie kupić skina i to wam pokażę przy okazji, jak to robić. Klikamy sobie na przykład AWP, bo ja nie mam AWP. Wyświetlają nam się AWP, ale po lewej stronie mamy filtr, dzięki któremu możemy sobie wybrać tego skina idealnie pod siebie. Ja mam 10 euro, więc dam sobie taki przedział cenowy. I ta AWP mi się bardzo podoba, kosztuje tam około 43 zł. Klikamy sobie tutaj, dodajemy ją sobie do koszyka. No i tutaj wybieracie formę płatności, nawet bitcoinami można płacić, tych form płatności jest naprawdę dużo, ale jeśli już wcześniej bawiliście się na SkinBaronie, no to oczywiście możemy wybrać po prostu konto SkinBaron. A, no i jeszcze tak na szybko się wtrącę, bo chciałem tylko powiedzieć, że tak naprawdę najwygodniej jest kupować na SkinBaronie skiny, jeśli ma się po prostu pieniądze już na koncie SkinBaronu. I teraz uwaga, żeby doładować konto na SkinBaronie, wystarczy, że klikamy sobie tutaj w moje konto i tutaj doładuj środki. Tutaj oczywiście mamy multum form płatności, ale pokażę wam na przykład G2A. Powiedzmy tak stówkę około chcielibyśmy sobie wpłacić, to jest jakieś 20 euro. Klikamy doładuj i teraz zobaczcie. Tutaj nawet możemy wpłacać sobie blikiem. No i oczywiście wpłacając 20 euro, na przykład płacąc blikiem, potem po prostu mamy tutaj na SkinBaronie 20 euro i możemy sobie za te 20 euro, które tutaj mamy, kupić jakiegoś skina na przykład, nie? Dobra, także AWP za moment będzie już u mnie w ekwipunku, ale teraz pokażę jeszcze Tobie, co zrobić, aby sprzedać swojego skina i zamienić go po prostu na gotówkę, że tak powiem. Klikamy sobie po prostu sprzedaj. Tutaj ładuje nam się nasz ekwipunek. Zaznaczamy skiny, których chcemy się pozbyć. No może bez przesady. Zaznaczę jednego. Tutaj możemy dać cenę za tego skina i tutaj pokazuje nam się, jak ta cena jest adekwatna do po prostu popytu, nie? Czyli na przykład ta cena to jest taki dobry kompromis, czyli w miarę szybko powinniśmy sprzedać tego skina. No i dobra, klikamy stwórz ofertę. Oczywiście musimy poczekać, aż ktoś od nas kupi tego skina, ale jeśli kupił już, no to klikamy sobie tutaj na moje konto i tutaj wypłać środki. I po prostu wybieramy metodę płatności, na którą chcemy dostać pieniądze. Może to być na przykład przelew bankowy i to tyle. Także to jest właśnie taka oszczędność, jeśli ktoś by chciał popróbować, może akurat coś uda się fajnego ustrzelić, to zapraszam, link macie w opisie, a my przechodzimy do dalszej części filmu.
Ja mam do ciebie pytanie. Ty zawsze zadajesz pytania, a ja chciałbym tobie w końcu zadać kilka pytań.
Tak.
Możemy to zrobić na tym odcinku?
Wiesz co, chciałeś, żebym był hamem, więc oczywiście, że nie. To zawsze ja robię podcast z tego filmu, <laughs> więc teraz nie ma takich rzeczy, Byniu.
Aha. Talerze też masz z tyłu pokitrane pod biurkiem w takim razie, jak zawsze?
A czemu talerze?
Nigdy nie sprzątasz po sobie, jesteś takim flejusem. No i co teraz powiesz?
Nieprawda.
Co teraz powiesz?
Posłuchaj, kto pije w środku tygodnia?
Nie, nie.
Nie dobra, jakbym powiedział, że tylko patologiczni ludzie, no to nagle bym obraził bardzo dużo osób.
Chciałbym się zapytać tylko, jak podchodzisz do tego, że musisz wrócić 4 maja do szkoły.
Nie, nie 4 maja, tylko 19, Byniu.
Aha, 19, ja myślałem, że 4 się wraca do szkoły.
Wiesz co, znaczy ja nie wiem, ale ja będę miał jakieś praktyki, więc ja do tej szkółki nie będę chodził.
Dobra.
Dobra, tak jest.
Ty, chciałem cię zwyzywać słowo na szy, a kończy na mata, ale nie powiedziałem tego.
Wracamy. Ej, czemu ty masz takie dobre punchline, no? Powiem ci tak, jak ja usłyszałem ciebie, <laughs> który się ze mną wita, to było coś w stylu siema. Ja pomyślałem sobie, nie, no na luzaczku sobie nagramy ten odcinek. Teraz nie dość, że ty jesteś podpity, ty masz takie punchline'y.
<laughs> Nie jestem podpity, nie mów tak.
No kurde. O.
Pierwszy raz w życiu wygrywasz, no.
A powiem ci, że teraz ja mam ochotę zadać tobie pytanie. Powiedz, ile masz filmów na kanale?
Około 30 filmów mam na kanale w tym momencie.
No i jakie to jest uczucie, jak mając 30 filmów, o kurde, nie mając nawet 30 tysięcy subskrypcji, ha?
No słuchaj, musisz tutaj właśnie...
O, nie, mogę zaprosić do ciebie na kanał, także tak, także zapraszam na kanał Mateo Vlog, tam będzie też pewnie jakiś niedługo odcinek z CSK.
Już słownictwo. Zaprosisz do mnie na kanał, naprawdę? <laughs> I co, znowu będziesz siedział 24 godziny w samochodzie?
Grabisz sobie.
O.
Jak się spotkamy, to nawet tego obiecanego buziaka ci nie dam. Więc myślę, że się rozpłaczesz.
A bardzo bym chciał. Nie, dobra, nie, to tak, to nie.
Ode mnie na pewno nie dostaniesz. Mimo że ci go obiecałem, nie oszukujmy się, oboje na to czekaliśmy. No.
Nie, masz haksy. Na 100% oglądam ten film i gram na haksy. Wiesz, że nie mogę tego przegrać. Gramy do 9, ja nie mogę, ja nie mogę.
Bo co? Bo jesteś sportowcem, który skończył na YouTubie, wiesz jak to brzmi?
Ja nie mogę tego.
Oj, myniu, ty.
<laughs> Widzowie, nie słuchajcie go. On czasem tak ma, po prostu skończył 18 lat, wziął piwo do ręki, pierwsze już się po prostu odkleił od rzeczywistości, także widzowie, nie słuchajcie go.
No. No gdzie ty jesteś? Halo?
Tutaj.
No kurde, czemu ja przeładowuję w takim miejscu?
Nie, niemożliwe to jest, niemożliwe to jest.
<laughs> A mam 500 HP, Byniu. Mam 500 HP.
Niemożliwe to jest. Ale to nawet 209 6 ci tylko dałem?
No kurde, no nie rób ze mnie takiego.
Cicho, cicho.
Coś cicho. Stara jest w piwnicy.
No. Twoja. <laughs>
<laughs>
Nie bij mnie, nie bij mnie, proszę, nie, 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 nie bij, nie bij, nie.
Jest, po tobie.
To nie znaczy, że skończyłeś 8 lat, nie znaczy, że możesz teraz wygrywać wszystko. Ja mówię, ty musisz przegrać. No i ustawiliśmy na 500 i tak przegrałem.
<laughs>
Muszę powiedzieć tylko, żebyście dali tutaj 18 tysięcy łapek w górę. Dlaczego 18 tysięcy już wam tłumaczę, ponieważ Mateo skończył 18 lat niedawno i fajnie byłoby mu zrobić po prostu taki prezent, żeby wbić te 18 tysięcy łapek w górę.
Ile?
Niech poczuje, niech ma od życia coś. Już ty się pożegnać.
Ja lubię, jak ktoś mi za mnie robi przywitanie. Papa, papa.
Pa!